Dojazd do miejscówki i na moje auto. Zapraszam na film. Pstrągi nie biorą. Wybrałem się na leszcze. I jest zajebiście. Przynęty na dzisiaj. Zanęta na dzisiaj. Odrobina tylko gliny. Eee, a zanęty to resztki. Tutaj podobno, jak mawiają bardzo dobrzy wędkarze, zanęta nie jest ważna. Ważna jest ilość i treściwość. Czas zacząć. Zanęciłem sobie właśnie, poleciało do wody dziesięć koszyków z białymi robakami i z pinką. Do wstępnego nie dawałem ochotki, nic więcej. Kukurydza oczywiście. Kukurydza jest od początku w zanęcie z założenia. I teraz sobie założę przypon i zobaczymy i zobaczę, czy coś się będzie działo. Dzisiaj jest wiatr, zmiana pogody, może być różnie. Ale nic, trzeba próbować. Koszyczek zanętowy mam trzydziestogramowy, taki powiedzmy średni. Skrętka, wkrętlik i przypon, wkrętlik, pętla w pętlę. Dwa białe robaczki, jedna czerwona pinka. Co to się dzieje? Coś mi bierze, czy coś aż tak ściąga, aż taki jest nurt? Niemożliwe. No, dzisiaj jest bardzo duży uciąg. Na tą wędkę chyba nie połowię. Ona jest za delikatna. Tak.
Czy założyć większy ciężarek. No nic. Trzeba się dopasować do warunków. Miałem przygotowany drugi zestaw, znaczy zaklipsowany. Zmieniłem tylko koszyczek na pięćdziesiąt gram. I zobaczymy teraz. Tutaj jest też mocniejsza szczytówka, kij jest w ogóle mocniejszy. Wydaje się, że to jest stabilniejszy teraz. I tak sobie siedzę i czekam. Jest chyba dosyć duży zrzut wody tutaj z zapory, bo musiałem się przerzucić z koszyka trzydzieści gram na pięćdziesiąt, zmienić kij na mocniejszy, bo nie dało się upilnować szczytówki koszyka. Teraz jeszcze podniosłem kij do góry, żeby zmniejszyć, yy, zmniejszyć ten efekt fali i wiatru, ale to powoduje, że i mocniejszy kij, i mocniejsza szczytówka, to powoduje, że obserwacja brań jest trudna tak czy inaczej. Wydaje mi się, że przegapiłem branie. Coś się pokazało. Dwie rzeczy. Tutaj zaraz pod nogami, metr od trzcin, spławił mi się karp taki kilkukilogramowy. Miałem też dwa brania. Jedno trochę przegapiłem, wyssane robaki. Drugie zaciąłem, bo sprostowałem haczyk. Coś się chyba zaczyna dziać. Mam nadzieję. Pierwszy leszczyk. Taki czterdzieści pięć czterdzieści siedem centymetrów, nieduży. Ale pierwsze branie. Złoty, początki wysypki tarłowej. No, początki jeszcze nieduże. Bardzo ładna ryba. Wypuszczamy. Pierwszy zaliczony.
Jeden leszcz na razie się zameldował, nieduży, taki czterdzieści parę centymetrów. Jak na tą wodę nieduży. Aha, branie. No, ale takie cyknięcie, to jest właśnie to, że tutaj na tej szczytówce to jest, na innej szczytówce mogło być już wygięcie czy coś, a tutaj jest cyk, jakby okoń robaka brał. Jakieś z sześćdziesiąt parę centymetrów, nie?
No, ładne.
No, puszczamy.
I co, wypuszczamy.
No, obowiązkowo.
<laughs> Nie, grośnie.
Ale zaczynają dopiero mieć wysypkę tarłową.
Aha.
No.
W tamtym roku długo miały, nie?
Kolejny leszcz. Taki jak pierwszy, mały. <laughs> Mały, nie? czterdzieści parę centymetrów. Wypuszczamy. Uh. Nie wiem, czy przegapiłem branie, czy jest przerwa, ale wykorzystuję na kanapkę. Kawka się robi, woda się zaraz zagotuje. Jest fajnie. Bardzo fajnie. Powoli się kończy bateria. Ja przed chwilą właśnie ustawiam kamerę i przegapiłem branie. Skubię coś. Albo obcierka.
Jest. Chciałem go umyć, bo brudny. Odpłynął. Bardzo dobrze. Tak, wiatr ustał. Łowi się przyjemniej, ale nie zmieniam kija, bo tutaj nadal woda płynie. Przed chwileczką złowiłem takiego około pięćdziesiąt centymetrów, pięćdziesiąt pięć leszcza. Ostatnie dwa leszcze bardzo głęboko miały połknięte e, haczyki. Musiałem wyczepiacz e, użyć. To znaczy, że ryba żeruje i brania były agresywne, takie walnięcie zdrowe, bez skubania. Są ocierki, więc ryby tutaj są. Brania mam na trzy pinki, dwie czerwone i w środku między nimi fluo. Już od jakiegoś czasu brania są co kilkanaście minut. Jedyne co zrobiłem, bo miałem przerwę w braniach, nie mogłem złowić dłuższy czas, dowilżyłem zanętę, żeby była bardziej klejąca, żeby wolniej się uwalniała z koszyczka, żeby tak nie pracowała, żeby dłużej zostawała w jednym miejscu. I to chyba pomogło, bo od tego czasu mam brania regularnie. Kilka robaczków za każdym razem. Głównie pinka, odrobinę białego robaka, ale mam to wszystko w jednym pudełku. I tak, jest bardzo przyjemnie, nie jest zimno. Podejrzewam, że około dziesięć stopni, rano było siedem. Tylko ten wiatr. No teraz troszeczkę zelżał, łowi się przyjemniej, precyzyjnie się rzuca, łatwiej odczytać jakieś brania, ruchy szczytówki.
Podejrzewam, że jeszcze, jeszcze dmuchnie później, ale to jest godzina w tej chwili czternasta chyba trzydzieści. Jeszcze za dwie trzy godziny zobaczę, jak zgłodnieje. Jedynie co, to tutaj jest błoto. Ryby trudno ładnie pokazać, bo od razu się brudzą tym błotem. Jak na czwartego marca, początek marca, yy, osiem leszczy, z czego jeden sześćdziesiąt cztery centymetry. Podejrzewam, że miał zdrowo ponad trzy kilo. Mam nadzieję, że jeszcze coś, jeszcze kilka. Została mi jakaś godzina, może maksymalnie dwie do końca. Ma zacząć padać też, także może mnie wygonić wcześniej. Brania są takie raczej rzadkie, więc stwierdziłem, że mam jeszcze zanęty, dużo robaków, ochotki troszeczkę jeszcze miałem, której nie używałem. Dałem teraz to do zanęty, donęciłem na te ostatnie półtorej, dwie godziny max. I zobaczymy. Aha, już, już mam jakąś obcierkę, już mam branie. Na przynętę też założyłem robaczka i trzy ochotki w tej chwili. Zobaczyć, co się będzie działo. Mhm. Jakaś obcierka, skubanie.
Za krótki podbierak. Ten ładniejszy.